Mamy niestety taką cechę narodową, że lubimy bardziej mówić niż słuchać, bardziej pogardzać niż podziwiać, częściej zazdrościć niż cieszyć się z czyjegoś sukcesu. Czy tak trudno jest przyjąć zasadę, że jeśli ktoś ma do nas jakieś pretensje, to pewnie ma i powód?
Ale pierwsza zasada, jaką intencję macie tutaj z tym stogiem? Proszę mi powiedzieć.
No chcemy się dowiedzieć, czy on jest niebezpieczny, czy nie.
I z tej komendy przyjechali, pan proszę pana, jest za blisko, niech pan przesunie 20 metrów. Proszę bardzo. Przestawiłem, napisał protokół, on dostał ode mnie ja. No ale jemu przeszkadza, że w ogóle ten stóg stoi, proszę pana. Był z komendą uzgodniony i tak jak komenda uzgodniła, tak jest postawiony teraz. Proszę bardzo.
No a gdzie stał przedtem?
Od samego płota.
Ile metrów jest teraz?
No proszę bardzo, proszę zmierzyć, jest 20 metrów. A mi przepis jest 20 metrów, nie?
A pan mierzył?
Może. Pan ja trochę na oko widzę, no proszę zmierzyć, no.
No panie, no on mi powiedział, że ja mu chałupę przestawić. No zobacz pan na 8 arach, gdzie tą chałupę trzeba przestawić. Jak to musi być od sąsiada odstawione ileś metrów i tu musi być, no.
No czy to geodezja wytycza?
A bo ta druga to już jest sąsiada, tak?
Teraz Tak, tak, tak.
No, no.
Aha.
Czy to geodezja wytycza?
Tylko ta jest.
No, no ta, no.
Znaczy jak dom postawić, żeby się spolił potem?
<laughs> No to no.
A dzieciaki tu szkoła jest bliziutko. Dzieciaki chodzą do szkoły pod polą stóg i co będzie? I kto zwróci za okna, za to? Plastikowe okna są i co? Zwróci Koczorowski za to?
Ja jestem gospodarz, rolnik, gdzie mam to postawić? Ja się pytam. Był jak nie pasowało mu, po co ty budował? Mógł sobie w mieście kupić w Warszawie, nie? A to są działki rolnicze, proszę pana, nie? Zabudowania jakaś tam zwarta, nie? No, prosta sprawa.
No a panowie się dawno znacie?
No panie, on mieszkał do urodzenia w Chylinie, ja mieszkam 76 lat, tu, w tym miejscu, 76 lat mieszkam.
No i co, zawsze się spieraliście?
Nie no, przecież on tu nie miał nic do czynienia, bo tu nic nie miał. On kupił tę działkę. Później ja kupiłem 4 lata wcześniej, wie pan? I ten stóg stawiałem tutaj, nie? A on kupił tę działkę 4 lata później po mnie i postawił sobie ten dom. Proszę, nie myśl przepisów, bo proszę pana, ja byłem głupi, że się wyraziłem zgodę na budowę mu tutaj, nie? Proszę, od stoga 20 metrów proszę sobie budować. To jest szkoła.
No a to prawda, że jesteście krewniakami?
Tak. To do męża jest.
A to jakoś dalsza tam rodzina jest.
No i co, rodzina nie próbowała was pogodzić?
Panie, no...
A gdzie tu się idzie dogadać z nim?
Panie, ten człowiek sam powinien wiedzieć.
On jest strażakiem.
Panie, no przecież gmina podzieliła to na działki, co nie? Podzieliła to na działki, no to syn kupił jak najmniejszą działkę, bo panie, po co kupywać tą działkę 10-arową czy 20-arową, co nie? Jak my tutaj nic nie będziemy stawiali, no to wzięliśmy tą działkę jak najmniejszą, no. I on mówi, że ja powinien iść do niego i się spytać, czy ja tu mogę chałupę postawić. No to po co ja działkę kupiłem? Żebym namiot postawił? Tak?
Proszę pana, o tym mówi teraz on pobudował, to stóg jest, to mu przeszkadza stóg, nie? Ale jak stóg stał, a on budował, to proszę pana, nie przeszkadzało to?
A mógł dalej?
Ale dlaczego nie mógł? Inaczej, w innej formie mógł budynek postawić.
Pół metra jest tak wysunięty, pół metra tak wysunięty.
Niech pan do budynku mierzy. No to jest 14 metrów do płota, metr do tego 15 metrów.
A jak powinno być?
20 metrów. Od budynków o konstrukcji niepalnej i pokryciu trudnozapalnym lokalizacja stogów wynosi minimum 20 metrów. Także te 5 metrów.
Ale ja panu wytłumaczę, tu stóg nie powinien stoi. Bo tu jest drugie zagrożenie, widzi pan? Jest papa.
To jest już inny temat. Ja rozpatruję w tej chwili problem od pana budynku. No idziemy spisać protokół.
Co Juda zrobił? No. Ja ci zaraz zastrzegam, te drzewka zaraz będziesz wykopywał. Te, co tu stoją.
To?
Tak.
Ile metrów?
3.
3 metry?
3 metry mnie stawiał tam. Kibel zaraz wyrzucić mi proszę.
Jak ja mam ci kibel wyrzucić? Ja mam ci kibel wyrzucić?
Ty kibel wyrzuci od płota mi tu.
W życiu nie wyrzucę.
No to widzisz, no proszę, widzicie, dobrze, macie gospodarkę.
W życiu nie wyrzucę kibla. No gdzie mam ten kibel wyrzucić?
Tobie stóg przeszkadza, a mnie kibel nie przeszkadza.
No przecież stoi w moim? Kolego, nagodałeś w gazecie.
Ja się pytam, czy stóg stoi swoim.
W gazecie nagodałeś, że 50 lat mostu tej stóg, tak?
76 lat mieszkam tu, a nie stóg.
Ty jesteś baran 70 lat.
Ty
Dopiero co kupiłeś 5 lat. 5 lat dopiero nosisz, chłopie.
jesteś mądry. No ty, i dlaczego mi postawiłeś chałupę pod stogiem?
A teraz jest budynek.
Ja się pytam.
No to gdzie miałem tą chałupę postawić, chłopie?
W inny sposób postawić to.
Jak no w inny sposób? To jest działka ośmioarowo, chłopie, no.
No. A co mnie to obchodzi?
To plany nie wymagają. Tu te chałupy w inny sposób, no.
Ty to szkoda, nie mogę ty.
No w inny sposób to, no w inny sposób to by stojała tu.
To. Ale słuchaj.
Tu, no to jest 20 metrów?
No.
Jest 20 metrów?
Ty, inaczej, tak byś musiał obrócić, o tak postawić, a nie tak.
No, tak, o tak.
A ty stawiać?
Ciebie mogę obrócić, chłopie.
Ty, to najlepiej, abyś postawił jeszcze Na moje blaty, nie?
Chłopie. No, tak, tak, tak.
Na moje.
Ja nie chcę twojego nic.
No.
No, ja nie...
No to po co pies tylko do tego?
Jak wpys sekund do tego?
Do tego, nie.
A po co ty w tego spys?
A do czego?
Gdzie to jest Wojtka? Gdzie Wojtek jest?
Co?
Gdzie Wojtek jest?
Ty, to jest moje, nie Wojtka.
Czego?
Moje to jest. Tak.
Tak, twoje jest.
Ja to kupiłem, a nie Wojtek.
No.
No.
Ale jest na Wojtka gospodarstwo zapisane, chłopie, no.
Ale to teraz nie rozumiem, o czym panowie mówicie.
No bo on przepisał gospodarstwo synowi.
Swoje, tak.
Tak? Tak, a syn poszedł do domu. A ojciec się kłóci, tak samo jak i za tego syna, co nie? Prosta sprawa, no.
Ty, słuchaj no, jak nie wiesz, o co chodzi, to się nie wtykaj.
No to co, nie obawia się pan takich stosunków, takiego sąsiedztwa dla synowej?
A skąd?
A co oni tam mają z takimi starszymi? Oni młode do pracy pójdą, bo synowa pracuje, syn pracuje i...
Popołudnie się wytrzyma.
No, to trochę to wytrzymają.
70 lat tu mieszkałem, z żadnym sąsiadem się nie pokłóciłem. A on mi tu, panie, <laughs> robi różne cuda, sprowadza, panie, piorun nikogo. No przyszedł był zgodzić, przyjechał ze szeregu strażak, przesunięte, przesunięte. Do widzenia. W tym roku z powrotem, panie. On do tego do nie postawił stoga, nie? Ja nie będę na polu stawiał. Stał i będzie stał. Tylko odejmę to, do metrów się należy i koniec.